W końcu nadszedł czas, żeby zacząć urlop. Przyznam szczerze, że miałem całą masę pomysłów i nie do końca wiedziałem, jak ten urlop spożytkować. W planie była Gruzja, między innymi Czarnogóra też chodziła mi po głowie. No a ostatecznie stanęło na Polsce. Mam ze sobą gravela, jak być może widzicie, więc będę na pewno sporo jeździł i sporo kontentu stricte rowerowego postaram się też stworzyć przez te kilka dni, ale to nie dzisiaj, to od jutra. Dzisiaj przede mną po pierwsze podróż, jakieś 5 godzin jazdy, no i zamierzam zahaczyć też o Zamość, który wydaje się być bardzo ciekawym miastem, więc plan na dzisiaj jest taki, żeby dojechać do Zamościa, pozwiedzać trochę, no a potem wieczorem zjeżdżam do Zwierzyńca, który będzie moją bazą wypadową na najbliższe dni. Także ja się skupiam na drodze i widzimy się w Zamościu. Na Zamość można popatrzeć sobie z góry, z tarasu widokowego, który znajduje się w twierdzy. Wejście kosztuje 4 zł, na pewno warto wydać te pieniądze, bo widok jest całkiem przyjemny. Niestety płatność tylko gotówką, więc na to uczulam, jakbyście chcieli się tu wybrać. Powiem Wam, że z każdym krokiem coraz mocniej mnie ten Zamość zaskakuje. Patrzę na mapę i co chwilę znajduję jakiś punkt, który wydaje się być ciekawym i wartym odwiedzenia. W tej chwili jestem poza murami twierdzy, poza Starym Miastem i zmierzam w kierunku Rotundy Zamojskiej. Jeszcze przede mną kładka, przynajmniej jedna widokowa, są dwie, zachodnia i wschodnia. No i wracam na Stare Miasto coś zjeść, ale o tym za chwilę.
Jak widzieliście, do rotundy można wejść do środka i na pewno warto to zrobić. Paradoks jeszcze taki mały, że tuż obok znajduje się zalew, czyli miejsce wypoczynku i radości. Lekki kontrast. Ja się nad zalew już nie wybieram. Następny przystanek kładka. Jak widzicie, kładki są całkiem blisko siebie, to znaczy ja stoję na jednej, a za mną widać drugą tuż obok. Szczerze mówiąc, myślałem, że one są jakoś oddalone od siebie. No ale tak to jest, jak się nie sprawdzi dokładnie, nie zrobi dobrego researchu. No nic, pora najwyższa na jedzenie. Pora najwyższa coś zjeść i pewnie fani vlogów zapiekankowo-kebabowych, bo ciężko je nazwać kulinarnymi, niejakiego książula, polecaliby mi pizzę Grotex, którą tenże jadł jakiś czas temu w Zamościu i polecał, ale ja potrzebuję chyba czegoś więcej. Jeżeli chodzi o miejsca w Zamościu, gdzie warto zjeść, jak szukałem informacji na ten temat, to najczęściej pojawiała się nazwa Bohema, która znajduje się na Wielkim Rynku, więc tam się teraz udaję. Mam nadzieję, że uda się znaleźć wolne miejsce.
No dobra, pobawię się trochę w blogera, vlogera kulinarnego, recenzenta. Myślę, że jeżeli będziecie w Zamościu i będziecie się zastanawiali, gdzie zjeść, to Bohemę mogę spokojnie polecić. To, co widzieliście, nazywa się Tarciuch. Ogólnie postanowiłem na dania nazwane daniami kuchni regionalnej, czyli po pierwsze żurek, bardzo chrzanowy i z białym serem, co mnie dosyć mocno zaskoczyło. Gdzieś już o tym słyszałem, natomiast nigdy wcześniej nie jadłem żurku z białym serem. Także miałem pierwszą okazję i spokojnie z czystym sumieniem mogę polecić. Tarciuch, babka ziemniaczana, raczej z głębokiego tłuszczu. Takie sprawiała wrażenie. Ona może nie wyglądała na bardzo dużą porcję, natomiast no, składała się w 100% z ziemniaków, także zapychająca dosyć. W połączeniu z tym żurkiem na pewno spoko. Do tego całkiem przyzwoite ceny, normalne powiedzmy, jak na tego typu restauracje na rynku w popularnym polskim mieście. Obsługa może trochę sztywna, taka zestresowana mam wrażenie, ale wszystko ok, jak najbardziej na plus, także tak jak mówię, spokojnie mogę polecić, możecie odwiedzić to miejsce. A jeżeli chodzi o sam Zamość, nie wiem, jak tu się żyje, nie mam pojęcia, ale jeżeli chodzi o odwiedziny, to na pewno warto. Ja w Zamościu spędziłem trochę ponad 3 godziny. Wystarczyło, żeby obejść miasto, najważniejsze punkty odhaczyć, tak pobieżnie raczej bym powiedział, bez jakiegoś dogłębnego zwiedzania. Natomiast nie brakuje tu urokliwych uliczek, zakątków, ładne kamienice, bardzo ładne podwórka, niektóre miejsca takie, w które warto zajrzeć. Jak ktoś lubi tak się poszwendać, to na pewno będzie zadowolony. Także Zamość jak najbardziej na plus. No a ja w tej chwili wracam już do samochodu i kieruję się w stronę Zwierzyńca, który będzie moim punktem wypadowym, moją bazą na najbliższe kilka dni. No ale to już jest materiał na kolejne filmy. Także dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem już na rowerze na Roztoczu. Także trochę kontentu rowerowego z Roztocza na pewno będzie. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.